To. E, dobry dzień, wieczór, nie wiem. Kurna, jest u mnie gorąco, to jest dzień. To jest szesnasta trzydzieści trzy. Jest dwadzieścia sześć przecinek dwa stopnia. Nie wiem, po co ja mam słuchawki. Mam odsłuch, więc hem, przyzwyczajenie. Ja mam tego wyciszanie. Ale cóż, można mieć wszystkiego. Znajdę to, bo kiedyś było pokazywane, a tutaj rozpakowanie to, co kupowałem sobie podczas nagrania. Vloga, vloga. Jakiś nóż albo coś. I znalazłem coś, Jacka. I znalazłem jeszcze lepsze słuchawki, które niż mam. I to tej samej firmy. To inna nazwa, tylko troszeczkę droższe. Mówię, jest sto dwadzieścia złotych kosztuje. Jest ostre. Zaraz wyłączę to, żeby wam nie piździło. I już cisza. Ale będę, będę się grzał. Kurna, takie ciepło teraz nadeszło. Niby dziewiętnaście stopni, a, a zdychać można. Kurwa, jeszcze. O matko. O matko. Ups, łamałem to. No cóż. No zdarza się. Eee, co tutaj? Wow. Dobra. Uff. Wow, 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 wow. Pudełeczko, z której otworzyć strony. Żeby prawidłowo się. O, udało się. Co to jest? Tam, gdzie ja wiem, co to jest. Figurka. Jak tylko mi sprzedał Steelbook, to o, panie, będzie kurwa reklamacja. Będzie, co to kurwa jest? O, i otworzyło się. Co to jest? Nie Poznań, gdzie jest Nemo? Nie wiem, gdzie jest Nemo. Nemo jest w filmie, tak się nazywa rybka. Wow. Więcej tego nie było. Jakie to małe jest.
Hip, hip, hura. Udało się. Jej. Jezus Maria. Jedna. Drugie. I trzecie. Jest! Figurka. To po to kupiłem to całe. To jest nawet nie otwarte. Jakby ktoś chciał, to można kupić za sześćdziesiąt złotych. To kupowałem. Będę to otwierał czy nie? Dla Almy. Nawet tam jest płyta dla Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Szkoda, że nie ma kolejnych części. Fajna była gierka. Pierwsza to i coś glałem, coś tylko jak pamiętam, to ona wyszła na C D i chyba miała pięć. pięć płyt C D. Zaraz to sprawdzę, bo to pamiętam, że z bratem się śmieliśmy, to już było te D V D i ee, i jedynka płyt. I Iron Man. Gra. Kurwa mać. Nie chcę Iron Man. Tak, w dwa tysiące piątym, to, to, to. jeden zero osiem, pięć C D. Widzicie to? Czyli pierwszy w dwa tysiące piątym to już wyszło na pięciu płytach C D. Nie wiem, kiedy wyszło na Blu-rayu. Nie wiem po co. Ale yy, chcę Donald Duck, to się tak Duck, żeby jak podczas gry jest głos, jak ja mówię do mikrofonu, to wycisza yy, programowo mi dźwięki z gry, a mój głos jest bardziej słyszalny. No, tyle. Jeszcze do tego obejrzałem Drakulę. Nie polecam tego filmu. Albo jest kurwa takie ciemne sceny, że gówno widać. Chyba, chyba komuś się nie chciało doświetlać scen, albo nie wiem kurwa co. Ciemno, kurwa, nie widać, że to boha- słychać, że ktoś mówi, ale do kogo mówi, jak on wygląda, jak się ubrany, to chuj wiesz. Nie, nie, nie było to jakieś kurwa trzysta sześćdziesiąt p Full H D. Oglądałem to. Tak oglądam, kurwa, nie, nie, błagam, nie, ciemna scena, no kurwa, nie, nie, po co? Po co? Widzicie mnie teraz? Tak, widzicie. Obejrzałem to, powiedziałem, chwała za to, że nie byłem na kinie, bo bym kurna przez drzwi wyszedł ewakuacyjne. Nie powinno się wychodzić przez drzwi ewakuacyjne, podczas ewakuacji się powinno to robić. A to tam, tam do tyłu bym poszedł, powiedział, że proszę, zwrot biletu, bo to, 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 to szanujmy się.
One for thing. Assassin się w końcu nagrał. Chmureczkę. Wideo prezentację. Legendarne to właśnie były te legendarne I S G H D dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak te się zepsują, te się zepsują, to jest I S pięćset trzydzieści. Strasznie światło. Tutaj na dole jestem. Na dole jest pięćset trzydzieści. Yy, Tracy Protest nie warty. Szalone eksperymenty nie. On twierdzi, że jest szesnaście stopni. No chyba nie, kurwa, nie. Ja bym tu nie zdychał, jakby było dwadzieścia sześć stopni. Ja tutaj nic nie renderowałem, nic z tego, nie grałem. Tylko włączyłem sobie YouTube'a i ten. Niby dziewiętnaście stopni. Panie, kurwa, gdzie? Pograłem sobie jeszcze troszeczkę World of Tanks na dziesiątym tierze. Pomyślałem sobie, hmm, fajna gra. Fajnie to się wszystko pozmieniało. No to pogram sobie na dziesiątce. Jedna przegrana. Druga przegrana. Nie, no trzecia, trzecia, trzy razy sztuka. Będzie dobrze. Ktoś do mnie dzwoni. Halo? Ha? Ha? Altabuję. Tuk, tuk, tuk. Robię coś. Włączam do gry. O, wróciło. Wróciłem. O, się rozjechali. Jakoś, je, jakoś jeszcze to do, dobrze jest. Dobrze, to na lewą stronę chyba to był zamek. Pojechaliśmy na lewą stronę, to tam się najczęściej kampi. Hmm, dwa czołgi do skampienia. Jeden się odwrócił dupą do, do mnie i a ja hmm, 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 już pięknie widzę, jak zginiesz. Bo miał chyba tam pięćset życia, czy tam czterysta. Ciekawe, czy mam potwór. Chciałbym sprawdzić. Yy, no to pięknie mi się odwróciłem. Uuu, panie, już nie żyje, sayonara, frajerze. A ja jej i, i zabiłem go. Udało mi się. Na tym czołgu, jeżeli to jest dziesiątego tieru. Moja jedyny czołg dziesiątego tieru. Zaraz włączę grę i zaraz umrę z gorąca. Tak, tylko po prostu hop, nie będzie dźwięku. Nie przeszkadzało do nagrywania. Ja chcę powiedzieć, jaki to jest czołg i jakie tam linie chcę zrobić. Okazało się, że kilka linii jest. Ludzie są jeszcze chętni, więc trzeba grać. Hmm. Dobry soczek. A wczoraj nie nagrywałem, bo przyszła sąsiadka z naprzeciwka. Obejrzeliśmy Paddingtona dwa. To jest dobry film. To jest kurwa, na to bym poszedł nawet. Jeszcze raz. Nie wiem, czy bym się śmiał, ale z perspektywy czasu stwierdzam, że hmm, to jest dobre. Jedynka była dobra, dwójka była też dobra. Tak, by the way, tak lubiłem Paddington. Hmm. Wszystko bym obejrzał. Tylko nie wiedziałem, czy, że aż tak jest dobre będzie dwójka. Myślałem, że spierdolą coś.
I Paddington został oskarżony o kradzież, tylko tak trochę nielogiczne jest. Jeżeli ja bym zbierał sobie, zbierałem na G T, na R T, na G T X, a tak tysiąc osiemdziesiąt, a trochę to trwało, bo to nie jest pięć złotych i komuś w sklepie, którym miałem zamówienie tego, tej karty, powiedzieli, że moje zamówienie zostało okradzione. Podczas nagrywania było mnie widać, a ja bym krzyczał, że złapać złodzieja, to byłoby troszeczkę tak nielogiczne, bo hej, kurwa, zmieniałeś zamówienie, zbierałem hajs, to, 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 to nie jest jakieś ukryte, żebym e, e, jakieś ukryte, o, to, to on nigdy nie zbierał, on tak sobie skupił, żeby później oni tam do tego magazynu tam odłożyli i później przyszedłem e, to odebrać i to. Nie, panowie, jak coś zamawiam, to zamawiam i mam prawdopodobnie pieniądze, żeby to kupić. Został tak głupio oskarżony, że to on nie tak ukradł tą książkę. I, a tłumaczył się głupio, że widział złodzieja, który nagle zniknął. Roz, rozpłynął się w powietrzu. No cóż, no były odciski palców, było jego marmolada, no i został skazany na dziesięć lat za kradzież. Włamanie, kradzież, nie przyznanie się chyba do winy. I... Dobra, tam, tam w więzieniu trochę, po, trochę jak zwykle porobił e, <clears throat> rzeczy, których nie powinien robić. Czyli zrobił pranie, zmieszał kolory i nie wyszło. Niestety jedna skarpetka zrobiła katastrofę. Dogadał się z szefem kuchni, zrobili marmoladę. No, jak nauczyli go marmolady, to chyba umie robić marmoladę. Bawi się karteczką tą. Jakby. E, zrobili tą marmoladę, później inni więźniowie powiedzieli o swoich przepisach, żeby nie było monotonne żarcia. Zaprzyjaźnili się z innymi więźniami, współwięźniami. E, rodzina Paddingtona szukała sprawcy, niestety no, nie udało się sprawcy znaleźć, bo to był przebieraniec. Make them zrobił, jak to się nazywa? Przebrał się po prostu za bezdomnego i zrobił tak kilka tam charakteryzacji bezdomnego, żeby nie było rozpoznanie twarzy. Chociaż na logikę to był dwudziesty pierwszy wiek, Londyn, więc dlaczego nie ma kamer tych, dlaczego nie wzięli z kamer em, miejskich, londyńskich, no tam na ulicach są niektóre, więc jak kanałem leciał, leciał ulicami, jak To jest trochę, no wiecie, nie ma nagrania, który pokazuje przebieg wydarzeń, bo to nie tylko w tym sklepie, że było nagranie, czy... No come on, no. To jest jakieś troszeczkę nielogiczne, ale dobra, to jest jakaś film, to miało być jakieś tam scena akcji, zmienienie perspektywy i... No cóż. Znaleźli złodzieja. Złodziej się okazał, że to było dla niego cenne, bo ta książka zawiera cenne informacje, które później można było odtworzyć jakiś skarb, który, który został chowany przez pewną osobę. Ale dobra, nie będę do końca tłumaczył. Paddington został uniewinniony, a tamten poszedł znowu siedzieć ten dziesięć lat. To jest troszeczkę dla mnie nie, nielogiczne, bo składanie zeznań pod przysięgą i, i okłamanie sądu, yy, robienie kogoś yy, w kradzież i co jeszcze można było mu dać? Katastrofa kolejnicza i zniszczenie cennych figur. Trochę na, na, na tego się zbierało, więc dla mnie to dziesięć lat troszeczkę mało. Ale cóż, to jest tylko film. Może jak będzie trójka, to pójdę sobie na kino, do kina. Nie wiem z kim, ale pójdę. Yy, szesnasta czterdzieści siedem. A ja chciałem powiedzieć o tym czołgu. To jest czołg piątego tieru. Niemiecki oczywiście, niszczyciel czołgów. Wyjdź. Ja chcę wyjść, to chcę wyjść. Jagdpanther S sto. To jest bardzo, bardzo, ale to bardzo dobry czołg. Tylko jakby bardzo, bardzo, bardzo szybciej przeładowywał, bo on bardzo, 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 bardzo wolno przeładowuje. dwadzieścia dwie sekundy, chociaż mam założone e, mechaniczne dosuwanie do działa dużego kalibru. Masa czterysta gram, kilogramów. Wiecie, co to znaczy czterysta, kurwa, sam do tego. To nie wiem, jakie tam są pociski, ale no, znając życie są takie wielkie, że jak pierdolnie, to kurwa. Znając życie jego w rzeczywistości nie było, bo on nie wiem, ile ton waży. Ton, ton, ton. Średnia penetracja, maskowanie, mobilność, maskowanie, zasięg widzenia, zasięg sygnału. Średnie uszkodzenie na ostrzał to jest tysiąc pięćdziesiąt, penetracja dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć milimetrów. Ja mam jakąś... No co cię mam? Pom, pom, pom. Ona jest. Jesteś, jak cię potrzebuję. Niko, halo. Szukam Niki. Sama. A dzisiaj była. Była dzisiaj Nika. To jest dwadzieścia centymetrów. dziewięć.
Gdzieś tyle. O tyle. Boże, jak to trudno pokazać. Będziesz miał nawet więcej. Kurwa, no na czym mam pokazać ci? Ta płyta ma... Ta ulotka? Ulotka ile masz? Tutaj ma. Tutaj. Gdzieś to byłoby dziewiętnaście. Taki, taki pancerz może przebić. dwieście dziewięćdziesiąt milimetrów. Ja pierdolę, to jakby piznął, to znając życie by przebił wszystko. Ale kończymy. Trzymajcie się podłogi. Do zobaczenia. Pa, pa.